Hejka widzowie, dzisiaj będziemy grać z mamą w blokusa. O właśnie, do góry nogami. Czekaj, bo tutaj... Nie, było dobrze, tylko tutaj jest...
Takie coś.
Czekaj, czekaj, przykręcę, było tak inaczej. O. Ja już tą grę grałem dużo. Przeważnie to przegrywam. No i tak.
Ja w ogóle nie wiem. W ogóle nie wiem, o co w tej grze chodzi.
Wyciągamy taką planszę, na której będziemy grać. Musisz uszyć worek, bo który jest jeden rozdarty.
Wow.
I tu Adaś dał nowy, bo...
To trzeba uszyć worek.
No o, ten.
A, no tak. No to dobra, no to...
No i czekaj, ja pokażę tutaj.
Właśnie.
Teraz sobie...
Oj, wszystko tu rozsypane.
No. Teraz będziemy wybierać klocki, które będziemy grać. Ja będę zielony i żółty.
No.
No a ty czerwony i niebieski. Hop.
Czyli bierzesz też kartę zielone i żółte.
Czekajcie. Aha.
Zobaczcie. Zielone i żółte.
Tak, bo to nie nowy.
Dobra, tam możesz położyć z powrotem, myślę, telefon, to będzie nas dobrze widać.
No właśnie, czekaj. A na tym. O. Może się nie przewróci.
Może nie, a ja tak dam, żeby troszeczkę stołu było widać tego blokusa całego.
<clears throat> Dobra, więc rozdaj karty.
Jak mam rozdać, że musisz mi mówić jak.
No mi po jednym kolorze, mi tylko zielony i żółty, wszystkie.
No i co tobie mam dać?
Wszystko, wszystko.
Czyli to i to, proszę.
Trzeba przetasować i zobaczyć.
Czyli dla mnie zostaje niebieski i czerwony.
Czerwony i niebieski. I tutaj jak karty zobaczymy, no to nic.
Wow!
No. Się rozsypały mamie.
Rozsypały się, ale...
Mama ma te, ja mam te. Zaraz będą niebieskie.
Czyli zielone jest twoje i żółte są twoje.
O. Zielone i żółte. Ja mam dużo strateg. Mam jedną nową strategię, ale to może się dowiesz w trakcie gry.
I żółte są twoje też, tak?
No to czekaj, tylko daj mi je właśnie tu. Zielone wysypuję.
Czyli wysypujemy, tak?
O, ten też się rozdarł.
No. Coś może uszyjemy.
I słuchajcie, jak mama będzie robiła jakiś błąd, to po prostu powiem. No póki się nie będzie robiła błędu, to nic nie będę mówił. Więc tak, czekaj, teraz pokażę, jak mamy.
Czekajcie, może tu się przesunąć?
Czekajcie, więc tak, no. Te ma mama, te mam ja. Tutaj mamy kartę, planszę, kartę mamy.
Dzieła.
Więc już was składę, o, planszę widać, dobra.
No to czekajcie, jeszcze tylko no się dam. Dobra, więc czekaj, bo tam mam instrukcję, jakie kolory zaczynają.
Proszę, zobaczcie całą instrukcję.
I lecimy zgodnie z tymi kolorami. O, z tymi.
Czyli niebieski, tak? Czyli ja mam niebieski. I co mam zrobić?
No to tak. Jakbyś zaczynała jakim klockiem? Znaczy pierwsze musisz dwie karty wylosować. Nie, nie, nie.
Robię tak.
I tu.
I tak. No.
I odwracasz.
Tak.
No, na początek to masz takie, no, jedna z tylko, nie, w sumie dobre są.
Zobaczcie, mam taką kartę.
Tutaj jest, że mama ciągnie dwie karty, a jedna jest, że ja tracę kolejkę.
A tu, że... Mhm.
No i no z tych dwóch.
Czyli gdzie ciągnę te dwie karty? Czyli stąd mamy jeszcze...
Znaczy nie musisz, możesz albo stop, co chcesz.
Co w ogóle nie wiem, o co chodzi w tej grze. Dobra, co mam teraz zrobić?
Czekaj, pokażę. No sobie wybrać czy dwie, czy stop dla mnie. Najlepiej na razie dla mnie stop, bo jak na przykład wyciągniesz magię, no to możesz się bardziej rozwinąć, a ja jeszcze nie będę zaczynał, więc najlepiej to stop na razie. I w ogóle pierwsze, od jakiego bloku by zaczęła? Znaczy klocku.
No, takiego na przykład.
Nie, źle.
To czemu? To jest...
Bo tym klockiem nie wygrasz. Tym. O. Nie wiem, to o tym klockiem się najlepiej wygra, znaczy no, gra.
Ale nie jest konieczne, że tym, tylko tym jest...
Nie.
Okej, dobra.
O, tak my gramy i...
No. I co teraz mam robić?
No i teraz ciągniesz albo plus dwie, albo dajesz stop.
Daję stop.
No to odkładasz kartę tu i ciągniesz czerwony. Dobra, i teraz idziesz już teraz byle jak...
Czyli mam ten klocek teraz tutaj położyć?
Nie, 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 nie. Teraz byle jaki możesz iść do rogu tutaj. Bo wy w ogóle, o.
Okej. Żeby było.
Nie widzicie, o. Tutaj tym rogiem, jak...
Mhm.
Nie, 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 do rogu.
A nie mogę tak?
Nie. To tylko jak ci karta pozwoli.
Aha, okej.
Jak będzie karta do boku, to wtedy. Trzeba iść do rogu i jak najdalej. I dobra, teraz jaki jest kolor żółty, czyli ja.
Dobra. I żółty.
Ja chyba w ogóle kart nie wziąłem. O, i mam kartę do boku i przestawiam twojego. Ale czekajcie, bo ja muszę w ogóle zacząć. Ja też zacznę od tego. No.
Mhm.
O.
Mhm.
Dobra, no i daję do boku, no bo to jest na razie najlepsze. I gramy, widzowie, dopóki się karty nie skończą po prostu.
Mhm.
Najlepiej zaczynać na początku od największej, od takich dziwnych znaków, bo potem liczymy małe kwadraciki.
Mhm. Aha, dziwnych układów najlepiej. Dobra, teraz kto?
Ty i czerwony.
Czyli ja biorę znów kartę.
Nie, nie, nie. Pierwsze wybierasz, co chcesz użyć. Albo plus dwie, albo przesuwasz moje. Najlepiej teraz plus dwie, bo przesuwanie to na razie nie potrzebne.
Czyli biorę plus dwie. Czyli dwie niebieską kartę biorę.
Karty. Kładziesz ją tu. Nie, tą i tą. Kładziesz pierwsze tu. Kładź pierwsze ją tu.
Tą kładę tu.
No.
A tą.
I jeszcze jedną bierzesz.
I czerwoną. Ale tą kładę tu, tak?
<laughs> Tak, poczekaj, poczekaj. Połóż tą tu. Połóż. No teraz znowu jeszcze plus dwie, bo masz przesuwanie.
Mhm. Które? Czyli tą i tą, tak?
Pierwsze się kładzie tu i jeszcze ciągniesz.
Czyli biorę to.
Połóż. Tylko nie zasłaniaj kart. I teraz się najpierw podwójna zagrywka. Przyda dwa razy możesz czerwonym.
Czyli mogę dwa klocki.
Tylko pierwsze...
A czemu czerwone?
No bo teraz jest czerwony.
Aha.
No i widzowie, to coś <laughs> czuję, że długo potrwa.
Wiecie co, widzowie? W ogóle nie rozumiem tej gry. W ogóle.
W nią się gra tak około godziny, ale nie będziemy całego nagrywać.
No nie, nie, tylko początek nagramy, a... Tak?
I jeszcze raz.
Co jeszcze raz biorę?
No bo masz podwójną rozgrywkę. I to połóż tu, żeby się nie mieszało.
Czyli i który kolor mam wziąć?
Czerwony. Czekajcie, widzowie, pokażę wam jaka opcja, bo ja tak...
Czerwony i to o tak może być?
Może być. Ale w sumie najlepiej chyba, tak ja to rozumiem. No jakoś tak.
Czemu? Do rogu mówili, żeby iść.
No, może być, idzie do rogu. O. Mama ma czerwony, niebieski. <laughs> Jeszcze tu nie ma mojego zielonego. Żółty tak. Tutaj tak wygląda sytuacja. O.
Mhm.
No. Dobra. Jeszcze nigdy blokusa nie nagrywałem, więc teraz idzie zielony.
Mhm.
Zielony, dobra.
Zielony, bo jeszcze nie ma zielonego, tylko sobie.
Czekaj. Czekaj, bo to jest kart, że... Dobra, i ja używam magię, czyli na przykład jestem teraz, bo muszę zacząć w ogóle. I to tutaj chodzi, że czekaj, bo się pomieszają. No to i tym teraz mogę w ogóle gdzie chcę, znaczy muszę do rogu, znaczy no do rogu, będę jestem sobie,
Aha, czyli można przy czerwonym położyć, tak?
znaczy to wtedy będziesz musiał na przykład, że jestem niebieski, a czekaj, tu mi się nie zmieści, jestem Niebieski, a nagle zielony. Czekajcie, widzowie. Pokażę, tak trzeba to mówić, więc...
Dobra, co teraz? Teraz ja.
Teraz niebieski, czekajcie, tu leży instrukcja. Niebieski.
Nie, był niebieski, żółty, czerwony,
Teraz niebieski.
niebieski. Czyli ja. I co z tymi robię kartami?
No, wybiera sobie teraz magia, by się pasowało.
To.
To.
I mówię, że mogę być jakimś innym kolorem, tak?
Nie, bierzesz niebieski, kładziesz ją tu.
Mhm.
Jesteś niebieski i możesz się przyczepić do jakiegokolwiek, tylko jak powiesz, że do...
Do jakiego chcę.
Tutaj nie możesz, bo musisz inny kolor.
Czyli do zielonego mogę się przyczepić.
No, tylko jakim kolorem jesteś?
Jestem żółty.
I nagle niebieski, dobra. No więc, oj, 10 minut.
Już 10 minut?
No ale jeszcze tak do 15 dojdziemy i...
Wow. Dobra.
A może się zagramy i...
Czekajcie, widzowie, bo muszę wrzucić makaron. Makaron do gotującej się wody.
No może tam słychać wtedy.
Zaraz przychodzę.
Teraz jaki mama niebieski? Żółty.
Tak.
No to widzowie, ja idę teraz do boku. Dobra, czekajcie, bo nie wiem, gdzie są tu. Dobra. Do boczku idziemy, do boczku. Czekajcie, widzowie, bo to jest tyle kart tych wszystkiego, że o, słyszycie, może mamy.
Ja już idę, zaraz wracam.
Do boczku. Ach, jaj. No tu mi się niestety nie zmieściło. Czekajcie, widzowie, ja was przesunę tutaj kawałeczek. A nie, bo wtedy tak to nie widzicie, więc dalej to była dobra opcja. Czekaj. Czekaj, czekaj. O, bo ja teraz mogę do boku, ale tu mi się nie zmieści. No dobra, niech będzie. Na razie tak. Ciekawe, czy mama tutaj jaką mamy strategię.
Nie mam pojęcia.
Tutaj tyle z tych kart się ciężko no połapać, ale
Połapać. Dobra. Zaraz się nauczę. Tak się nauczę, że ogram Nataniela.
teraz
Teraz ja co mam robić?
niebieski i no to teraz no musisz już to dać, więc musisz przesunąć, więc bierz czerwony, daj tu, ciągnij czerwony, no i przesuwasz albo no musisz żółty, no bo zielony, bo tego w ogóle nie wolno przesuwać nic.
Czerwony. Kładę tu. Ciągnę czerwony.
No jedynie do tego możesz, albo tu w ogóle w jakieś badziewne miejsce możesz.
Czyli co mogę? Ale które? Czerwonym?
Nie, zielony albo żółty możesz przesunąć, w ogóle na przykład stąd możesz...
Czyli stąd mogę przesuwać, nie dobieram stąd klocków.
Tu, nie. Nie, tylko z tego, nie że gdzieś tam, tylko tu w badziewne miejsce możesz.
W badziewne miejsce, cokolwiek to znaczy.
Znaczy nie musisz akurat tego.
Tak, okej, dobra, no ale ten sobie wybrałam.
No więc teraz będę słuchaj.
Mhm.
Będzie czerwony. Dobra.
Mhm. Musimy przyspieszyć, bo...
Czerwony? Czerwony, no. No to ty.
No. Czyli ja. I teraz co? Tą kartę odkładam i ciągnę następne, tak?
Teraz masz do boku i ciągniesz czerwony. Więc no czerwony może gdzieś, nie wiem, stąd.
Ale stąd biorę, tak?
No nie, możesz gdzieś tu. A jakbyś miała ten, to byś miała chyba fajnie.
Mhm. Ale na razie, czyli tu sobie wezmę.
Nie, do boku. Nie do rogu, nie musi być do rogu.
Czyli o tak musi być, do boku.
A to jest fatalne.
Ale mogę tak spróbować jednak.
No, to jest fatalne, bo ja się mogę gdzieś tutaj przebić. No widzowie, no pokażę wam. No to jest troszeczkę źle, no dobra. Taki mag bym na początku nie radził, bo na końcu gry się przydadzą. Na razie te takie dziwaczne.
Mhm. Dobra.
Dobra, teraz zielony. Ja sobie ciągnę dwie karty. Okej. Kolejne dwie karty. Okej. No i no i no i. No to ci przestawię. Czekajcie widzowie. Patrzcie, przestawiam, mamy tego. Tu.
No.
I tutaj nie może być, że sobie przesuwasz, omijasz kolejkę, po prostu musisz.
Po prostu muszę. Dobra, teraz ja.
Teraz zielony.
Czyli ja mogę.
Czekaj. Czekaj. Okej, właśnie może to. Teraz zielony, bo ja ci czerwonego
Czyli ja... To zielony to twój.
A no to... Jaki teraz był?
Był czerwony, to teraz zielony.
No dobra, no to teraz zielony. No to ci daję stop.
Czyli ja tracę kolejkę, tak?
Dobra. O, i patrz, tu ci pokazałam... A nie, to nie ta. Dobra, jednak to nie ta strategia. Bo myślałem, że to ta, ale jeszcze nie ta. Ja się jeszcze tutaj przedostanę, póki mam możliwość.
Mhm.
O, Merlin.
O, no sierściuch.
Jak zwykle. Okej. No i teraz mama <coughs> niebieski. No i najlepsza opcja to plus 2 sobie wziąć.
Czyli odkładam tu.
Na razie. Nie, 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 to plus 2. No i to będzie ostatni ruch i kończymy.
To odkładam. To biorę, to biorę.
I podwójna rozgrywka się przyda na razie.
Czerwonego. Podwójna rozgrywka.
Czyli co to znaczy?
No, że dwa ruchy masz to.
Czyli tu wyciągam raz.
Nie, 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 już ciągnęłaś.
Tu dwa ruchy.
Tu.
Aha, czyli mogę...
I idziesz tymi. No bo tylko tu masz.
To do rogu.
I do rogu.
Mam tu jeden do rogu.
No tutaj trochę podwórko zrobiłaś.
No może. Nie znam się jeszcze na tym. I tu.
No tak wygląda tutaj sytuacja.
Mogę coś powiedzieć do widzów?
No.
Widzowie, ja muszę się trochę poduczyć. Muszę popatrzeć na filmiki na YouTubie. No i przede wszystkim muszę poczytać o tą, no ale chcę pokazać generalnie, że jest taka duża instrukcja do tego.
Do góry nogami. No tylko, że większość jest po innych języku, po niemiecku, angielsku, a mało.
Bardzo duża. Aha, no to a jest po polsku, jest po polsku, dobra.
Jest, ale mało. Trzeba poszukać.
Jest.
Dobra, mama, czekaj, bo ostatnia runda.
Dobra, okej. Dobra.
Zmiana kolejki na to dwie osoby, no to nic nie robi. I teraz jaki?
Był który? Nie wiem już. Był, już ci powiem. Był zielony. Czyli teraz niebieski?
No. A, no to czekaj, no to w takim razie odkładam.
Czyli ja teraz co mam robić?
No to do boku.
Co znaczy do boku?
No, że niemieckie może się tu.
Aha, czyli ja się...
Niebieskiego w ogóle widzowie jest bardzo mało. No jedynie to tutaj trochę, ale tak minimalnie. O, no dobra. No to wiesz co, przesunę ci.
Wow.
Przesunę ci i się odblokuje przynajmniej.
Aha.
Ach. Patrzcie widzowie. Czekaj, o ten klocek był tu, a ja przesunąłem tą kartą. Niebieskiego jest w ogóle najmniej na planszy, najwięcej czerwony.
O, chyba żółtego teraz jest najmniej. Teraz żółty.
No. Dobra, ostatnia runda moja i kończymy. Dobra, no to zamiana kolejki, to co rzuciłem przedtem, ale to nic nie robi.
Mhm.
Żółty, dobra. Trzeba się ruszyć z miejsca, bo
Mhm.
oj, najlepiej takie coś na początku, bo potem będzie mniej liczenia, bo potem widzowie liczymy o te małe kwadraciki.
Czyli każdy kwadracik się liczy, tak?
No.
Aha. Wow. Dobra. Czy jeszcze ja coś robię, czy już?
Ostatnia twoja runda i koniec.
Dobra.
Teraz...
Czyli co ja mam z tym robić? Ciągnę?
No nie, do boku możesz. I teraz jaki?
Po żółtym był który?
To teraz czerwony twój.
Niebieski, teraz czerwony.
Do boku pierwsze wystaw to.
Mhm.
I teraz do boku może czerwonym, na przykład, nie wiem. No, gdzieś tu.
Mogę na przykład o tak? Mogę się złączyć z twoim żółtym? Albo o, wróćmy, o tak.
O, no. Dobra, teraz zielonym.
No moja runda miała być ostatnia.
A. <laughs> Dobra, to widzowie.
Mhm.
Już wam pokazuję, ile tutaj rzeczy jest koło gier.
Mhm.
O. No jeszcze nie wiemy, kto wygrał, no bo nie dokończyliśmy.
Mhm. Ale wiecie co, widzowie, Nati dał mi takie zadanie, bo każde te klocki są w takich woreczkach. No i te woreczki zaczynają się rozrywać. To ja postaram się uszyć takie woreczki, czyli muszę ich uszyć 4, tak?
No.
No to będzie 4 woreczki.
Dobra widzowie, no to kończymy, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i widzimy się jednak w farmingu już nie, bo nie mam siły. Więc co, hej.
Hej!